Jebany. Włazi do kuchni. Otwiera lodówka. Ja przepraszam, zawiezie mnie pan do miasta. Nie? To chuj. Jeb tą lodówką. No ale za chwilę zaś. Zaś podać do tej lodówki, zaś otwiera i... Przepraszam, zawieziesz mnie pan do miasta czy nie? Nie? To chuj. Jeb tą lodówką. Staro tam w pokoju leży, go do... Co on kurwa tak czasko, nie? Wyłazi do tej kuchni, patrzy, a on dali kurwa lodówka i... Zawieziesz mnie pan do miasta czy nie? Nie, to chuj, jeb nogą, nie? Kurwa, rano się budzi, ciu, całą kuchnia rozjebaną. Drzwi z lodówki urwane na ziemi, go to przecież ona jak wstanie, to ona mnie zajebie, nie? Co ją robić? No i chuj, ta lodówka wziął, te drzwi pod pacha, wyszedł na sień, tam ją naprawił. A w międzyczasie baba wstaje rano, włazi do kuchni, padł. Jebany, pojechał! Przyszł hop do